Jaki dom ja, Grzesia?
Mateusz Zapraszam Kacper Feliksiak, Patryk Bernard. Przygotują się Grzegorz Petelski, Jakub Czarnecki.
Już jest finał?
dziesięć minut.
osiem teraz jest. dziesięć?
Gdzie masz badania, bo się można najlepiej weryfikować?
W samochodzie.
Ja mogę pójść do... Tak, na piątej. A będzie widać.
Tak, bo tam jest
Nie masz napisane. Dobra, no to napiszę
Dobra, to i pójdę z wami, też sobie idę szybko.
Ale to tak,
Za chwileczkę, dobra? Po tej walce.
Marek, my idziemy na pole.
Tak. Tak, nie mogłem tego, bo chciałem, wiesz, położyć rękę na matę, trochę bardziej do środka.
Czech czy
Nie, to jest nasz Polak. To w Czechach mieszka.
A, w Czechach mieszka.
Mówiłem?
Mówiłeś, mówiłeś.
Mówiłem, że nie ma kurwa żartów z Ernestem.
Faktycznie kurwa ma dziwny styl.
Tego chyba Hanzy trenuje, nie?
Ernest?
Stacha, nie?
A chuj wie, gdzie on trenuje. Trochę u Zibiego trenował, trochę u Krzysia tutaj Michalaka w Warszawie, trochę w tych Czechach.
Dziwny ma styl.
No i kurwa nikt się go nie spodziewa, nie?
Ale dziwię się, że Grzesiek nie siadał, nie? Nie siada na, na, na tyłek na początku.
Wiesz, Grzesiek jest zapaśnikiem, kurwa, nie?
Co?
Grzesiek był zapaśnikiem kiedyś.
Kiedyś tak.
Co?
osiem czy dziesięć?
dziesięć, tak.
To zmienili, bo było osiem, teraz jest dziesięć.
Nie wiem, kurwa, może Klaudia chciała dwie minuty dłużej pooglądać. Albo posiedzieć może dwie minuty dłużej chciała.
Do siedemdziesięciu kilogramów proszę weryfikacji.
A spływ będziesz ten w tym roku robimy? Tam u was?
Możemy pomyśleć. Pod koniec wakacji. Spoko, to jesteś pierwszą osobą, która rzuciła pomysł, ale ja pociągnę.
Nie, jak będziecie, to ja bym przyjechał. Kurwa, zajebisty jest.
Dobra, dobra. No, spływy są zajebiste.
Na co?
Spływ kajakowy.
A, myślę, że jakiś
Od kiedy się nie topię, kurwa, to już jest spoko, nie?
Pawlika myślałem.
<laughs>
Dobrze, zresztą to fajnie, jak nas burza jebła w ostatnie kilometr.
No, końcówka, nie? Ale już byłem znieczulony. To.
Ale ten bimberek później był kurwa dobry jak
Hahaha.
No.
Bimberek najlepszy jest z gór, od górali, kurwa, brzydko. Pamiętajcie.
Jarek to mówi, że mu się po tym bimbrze wtedy film urwał i tam część miał w ogóle, wiesz, wycięte z życia, nie?
A przynajmniej rano nie umierasz.
No.
Tak. No to tam wtedy to tylko Pawlika sobie walnęliśmy, z tym Olimpijczykiem jeszcze go poznaliśmy, nie?
Z tym kajakarzem, olimpijczykiem. No, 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 no.
Nie wiedziałeś, że masz takiego kurwa typa.
Ja też go w pierwszy raz, kurwa, wtedy zna- poznałem. No i zobacz, Adam, jest już pięć minut.
Tak. No jeszcze nie, za trzydzieści sekund będzie, będą, będą, będą.
Punkty.
Ciekawe, czy ktoś siądzie przed tym. Masz taką karę tylko, wiesz, w finale tylko, nie? Na, jak niepunktowany, nie? Ale sprytnie to robią do żółwia idą, nie? Czyli wiesz, nie bierze takie obalenie do żółwia, obkręcają się, nie ma, nie ma kary, nie?
No. Ta. Mhm. No, Marcelo Garcia go chciał.
Kurwa, jest mokro, teraz jest ciężko chwycić na nogę, nie? Mam nadzieję się, że, że, że Grzesiu postawi na zapasy, nie? Wiem, że potrafi. Plec. Jest dalej.
Koniec. Już się dopadł do niego. Jak... No jeszcze kurwa ten straight jacket mu zajebał i...
Tu już jest, patrz. Gościu już wyprostował nogę. Patrz, klepie.